Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkim, poczynając od tych najmłodszych, do tych, którzy o szesnastej, mam nadzieję, dostarczą nam więcej emocji. Życzę dobrej zabawy, zwycięstw i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
W tej chwili e, najmłodszy rocznik rozgrywa turniej. E, jesteśmy na stadionie przy ulicy Sosnkowskiego, e, gdzie odbywa się piknik sportowy. E, piknik, w, w ramach którego będą różnego rodzaju atrakcje, a podsumowaniem będzie mecz piłkarski e, Legionovia nasz Ursus, K S Ursus.
Dzieje się tu dużo fajnego. Myślę, że warto, żeby tu było jeszcze więcej mieszkańców. Jest to potrzebne, ponieważ Skorosze to dzielnica ludzi młodych, jest dużo dzieci, a jak wiadomo, dzieci potrzebują ujścia energii i to jest takie ujście energii w sposób i kontrolowany, i prawidłowy, jak najbardziej wskazany, więc myślę, że organizatorom się należą duże brawa i jak najwięcej takich imprez.
Jestem już drugi sezon tu. Adaptacja już przeszła, teraz są wyniki tego wszystkiego, co natrenowałem, nagrałem. No.
Atmosfera jest bojowa. Generalnie gramy każdy mecz, aby wygrać i każdy następny mecz traktujemy jako, jako taki, który musimy, w którym musimy zwyciężyć, aby osiągnąć nasze cele. Każdy z nas ma ambicje. Młodzież, która występuje w naszej drużynie, chciałaby oczywiście, aby występowała wyżej, tak, w wyższych ligach. To jest taki mecz jak dzisiaj jest na pewno mm, trampoliną do tego, aby się pokazać. Ten, ten, ten mecz będzie oglądany i analizowany przez wielu trenerów, analityków, tak? I miejmy nadzieję, że będzie to dobre widowisko, tak? Nastawiamy się na zwycięstwo.
To, że nie przegraliśmy żadnego spotkania, to na pewno powoduje, że atmosfera w szatni jest bardzo, bardzo sympatyczna. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że jeszcze wiele spotkań przed nami i, i, i to może być różnie, ale wydaje mi się, że do tej pory i tak zdobyliśmy już taką ilość punktów, która, której gdzieś tam o tej porze byśmy się nie spodziewali. Pewnie, że do następnych meczów podchodzimy z nadziejami na poprawienie bilansu punktowego i dzisiaj też podchodzimy do tego spotkania. Jeśli chodzi o kontuzje czy urazy, to, to w dniu dzisiejszym e, oprócz braku udziału Patryka Romaniuka, który jest kontuzjowany, ale to i tak nie był podstawowy zawodnik, pozostali zawodnicy, pozostali zawodnicy są do naszej dyspozycji.
W dziewiątej kolejce trzeciej ligi piłkarze Ursusa pokonali po emocjonującym meczu lidera rozgrywek Legionowię Legionowo. Nasi piłkarze przystąpili do tego spotkania podbudowani wygraną na boisko ówczesnego wicelidera Sokoła Aleksandrów Łódzki. W starciu z Legionowią Ursus umiejętnie się bronił, przeprowadzając kilka groźnych kontr na bramkę przeciwnika. Druga połowa przyniosła jednak zaostrzenie gry. W tym fragmencie spotkania arbiter pokazał aż jedenaście żółtych kartek, z czego dwie czerwone dla piłkarzy przyjezdnych. Popularne traktorki starały się wykorzystać liczebną przewagę, coraz śmielej atakując na połowie przeciwnika. Ku uciesze blisko pięciuset widzów podopieczni Tomasza Matuszewskiego dopięli swego w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie gry. Po akcji prawą stroną piłkę do bramki lidera skierował obrońca Rafał Zaborowski. Była to pierwsza strata punktów gości w bieżących rozgrywkach. Ursus natomiast potwierdził swą waleczność i nadal jest niepokonany przy stadionie przy Sosnkowskiego.